Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś losujemy trzy runy na dobre wakacje, żeby się wszystkim wszystko udało. I raz, i dwa, i trzy. Mamy trzy runy, można sobie je narysować i wybierać się spokojnie na wakacje. Pierwsza runa Jera, czyli ona wprowadza przede wszystkim harmonię, stabilność, dobrą komunikację. Efas, czyli szybko, przyjemnie, wspaniale. Ta runa daje nam odwagę. Dużo więcej możemy na takich wakacjach zwiedzić. I Laguz, która wyostrza naszą intuicję i po prostu pozwala uniknąć wypadków. Powodzenia!